Ten kolor właściwy.
Ja kiedyś próbowałam szyć na maszynie, ale jestem tak niedokładna. Ja się denerwuję.
No naciśnij w dół. No! 6 lat marzyłem o tym, żeby mieć swoje ubrania. 6 lat. Serio. To nie jest przypadek, że dopiero teraz po prostu zaprojektowanie czegoś takiego wymaga czasu, żeby wiedzieć, jakie się to chce, żeby zmierzyć, żeby pojechać do Mediolanu, zobaczyć, jak tam wyglądają bluzy, żeby pojechać gdzieś indziej, żeby zobaczyć w marketach, żeby zobaczyć sklepów i kolekcji tego, jaką ty chcesz bluzę, jakich kolorów i jak chcesz, żeby to wyglądało. I oczywiście po tym, jak udało się to dzięki Monice, Monika to zaprojektowała, okej? Powiedziała: Michał, musisz mieć taką bluzę, żeby ona była trochę dłuższa na plecach, bo ty nie lubisz, jak ci wieje. Oczywiście, że nie lubię, jak mi wieje, więc jest trochę dłuższa na plecach. Jest super, turbo, genialnego materiału. Jest piękna, wspaniała. Ma wszystko tak zrobione, jak ja chciałem. To jest chyba najtrudniejsze zawsze, jak zaczynacie coś robić i żeby ktoś po drugiej stronie, czyli dziewczyny z MeComplete, dziękuję wam za to, że macie wyrozumiałość do tego, że ja mam zawsze z czymś problem, bo ale mnie tu ciśnie. Ojej, a możemy jeszcze poprawić rękawki? O kurczę, a czy te sznurki mogą być trochę bardziej okrągłe? Czy może być trochę inny kolor? Czy może być trochę bardziej niebieska? A może być trochę mniej niebieska? Może być trochę bardziej czarna? Jednak jest za bardzo czarna. Może być trochę mniej czarna? One wytrzymały. To jest niesamowite, że nikt nie zabił mnie. Traktuję się jako człowiek szczęśliwy. Dziękuję wszystkim za to, że po prostu mnie nie zakopali. Więc jak już to zaprojektowano i już wszyscy wiedzieli do zrobienia, to pojechaliśmy do miejsca, w którym to powstaje. W Polsce, to jest naprawdę robione w Polsce. Można to dotknąć, zobaczyć, jak to powstaje, to jest genialne, to jest fantastyczne. W szwalni MeComplete i tam pojechaliśmy do Wrocławia. Monika, gdzie jesteśmy?
Akurat jesteśmy w kuchni. Mam kwestię, do których firmie.
Tak, to już jest, subskrybujcie, komentujcie, jest wszystko pięknie.
Tak.
Od czego tu się zaczyna? Zaczyna przygoda, gdzie się zaczyna podróż magiczna tej bluzy?
Wszystko zaczyna się od pomysłu.
W twojej głowie.
Się nie uda w takim razie.
Nie, to ja opowiem, jak to się wydarzyło, że jechaliśmy kiedyś z Michałem na rower i Michałowi wiało po plecach i Michał uznał, że najlepsze bluzy to są takie, które są dłuższe z tyłu, bo nie wieje po plecach, więc ten pomysł wziął się stąd. Jaki masz skład tych dresów?
Bardzo dobry. Jest 100% wyrobek.
Ja się właśnie na niego wściekłam, bo nawet jak Ola u nas była, to nie słuchał, tylko siedział i sobie robił okładkę na YouTube.
Słuchałem!
Wysłuchałeś czegokolwiek o tych dresach, ale czegokolwiek.
Ola i Cela to są właścicielki.
Później zastanawialiśmy się, jakie będą hafty dla tych, którzy chcieliby mieć bardziej kolorowy dres. No i wyszło na to, że skoro Michał zajmuje się kawą, to będzie to haft espresso. Haft zrobiła graficzka nasza z Osy, bo też zna Michała i kocha jego kurs o kawie. No i dresy w ogóle dlatego się nazywają właśnie espresso. Każdy kolor sznurka, który ma w dresie, pozwala mu na to, żeby kupić kolejny nowy zegarek pod kolor sznurka.
I ja się mega cieszę, że Casio się zgodził zrobić dokładnie taki sam kolor jak my tu w MeComplete. Już nasza głowa, czyli ten najsłabszy element, już mamy to za sobą. Co teraz się robi z tą bluzą, żeby ją zrobić?
Za ścianę.
Za ścianę idziemy. Za ścianę idziemy. Dzień dobry. Czyli to jest to? I to jest tak, że to do każdego...
Że twoja bluza, taka gotowa, powstała najpierw na papierze.
I to do każdego projektu są oddzielne na pewno.
I mają wiele takich elementów, że w jednej bluzie to możemy policzyć, ile ma części na papierze jedna bluza. Sporo.
Jak to podsumować jednym zdaniem, Cela? To jest ta sekcja
To jest tworzenie formy według wyobrażenia, według planu.
tworzenie formy.
Tworzenie formy według planu, czyli jak wymyśliłeś sobie bluzę, to dziewczyny dostają wytyczne, jaki powinien być kaptur, jaka powinna być długość i czy dłuższa z tyłu, czy krótsza.
Super.
Więc trzeba ją było tak zaprojektować, żeby leżała na tobie dobrze.
Super.
Jak tu jest podwójnie materiał, to trzeba wcześniej zaplanować.
A co jest najtrudniejsze do zaprojektowania w taki sposób?
Ładny efekt.
Sukienka, czy co jest z takich odzieży, które tu się wydobywa z tej fabryki płaszcz?
Płaszcz.
Ciebie nie zapytałem, czy chcesz być na wideo, ale jesteś i tak. Ostatnio się poróżniliśmy, ale to już traktuję, że to było zapomniane.
Tak.
Idziemy do pani Danusi teraz.
Czyli byliśmy w formie, a teraz będziemy kroić.
Gotowe formy są przeniesione na rysunek.
Pani Danusia to wycina. I to są kolorki de facto. Ja spróbuję nie zepsuć tego, moich bluz.
Twoje. To są twoje bluzy.
Są wspaniałe.
Z dwóch belek to mogą być różne odcienie. Mieszać, po prostu, żeby nie pomieszać elementów tych samych z dwóch różnych belek.
Okej. Jak się podoba?
Bardzo. Właśnie zdjęłam tutaj z tego manekina, żeby sprawdzić, jak do spodni będzie wyglądał, ale świetnie wygląda.
Ładna ta bluza.
Nie jest bluza.
Czy to jest dla poważnych tych?
To jest dla poważnych ludzi, co mają plan w życiu.
Elementów.
Wykrawanie elementów, dobrze.
I później te elementy lądują tutaj.
Postaram się, żeby...
I są paczkowane.
On też jest paczkowany?
No nie. Ja też.
Można? No oczywiście! Czy Jezu, jaki... Czy jak przyrządzanie jajecznicy można nazwać gotowaniem? Oczywiście.
To jest sztuką. Dobra.
Tak samo jak ja byłem w szwalni, więc już jestem krawcem.
I idziemy. Tu u pani Moniki mamy nowości żony.
I co się z nimi dzieje, z tymi nowościami tu? Bo to jest ten kolejny etap.
Zobacz, jak tak, to jest kolejny etap, że tutaj z takiej paczki, gdzie najpierw obrzucamy przy bluzie na przykład.
No, trzeba kaptur zszyć do rozprasowania, dziurki w kapturze.
Co ustaliliśmy, mój produkt jest przyjaźniejszy dla wszystkich tu niż Moniki. Dziękuję. Chyba już moją ignorancją każdy tu jest wykończony. Powiedz, co mam powtarzać, żeby mądrze brzmieć. Co teraz robię? Teraz doskonale wiem, co robię. Siedzę przy renderce, oczywiście to jest oczywiste.
Tylko włączyłeś?
Jakie światełko? Co się tu robi? Gdzie tu się robi coś? Ja mówię, te śmiechy. Słyszałem, ktoś się tam śmiał z tyłu. Jak się to uruchamia, Cela?
Przyciskasz guzik, ale włączyć?
Tak! My chcieliśmy światełko tylko włączyć. Nie, nie, reszta to chyba by nas przeciążyło.
Włączona maszyna.
Ona obcina się.
Michał, troszeczkę naciśnij tam na pedał.
Ale troszeczkę.
Leciutko. Tak i już.
Jesus!
Brawo.
Dziękuję! Jezu, zrobiłem coś!
Ja kiedyś próbowałam szyć na maszynie, ale jestem tak niedokładna. No ale patrz, bo to już mi przejdzie dalej.
No to teraz musisz dać piętą.
Tu prezentujemy szew ozdobny z renderki. On jest przy Twoich spodniach dresowych, wykonany prawie przez Ciebie.
Okej. Czyli jak to ktoś dostanie i się to rozsypie, to znaczy, że to byłem ja. <laughs> Fajnie.
Nici są elastyczne, żeby szew pracował, a się nie rozrywał. Po prostu.
Ekstra.
Na wykończenie.
Bo to jest najważniejsze, ile kosztuje taka maszyna?
Twojego dresu nie da rady na jednej.
Czyli de facto, żeby ktoś chciał w garażu zainwestować i spróbować to samo zszyć, to musi mieć co najmniej 4 maszyny.
Tak.
I każda musi kosztować minimalnie 6000 złotych.
Mniej więcej średnio tak wychodzi, bo dziurkarka 20 parę tutaj.
Czyli
Tutaj 4, 12.
dużo.
No, ale jedna maszyna do dresu nam się klejarka nie przydaje, ale do marynarki jak najbardziej.
Okej, to jest najważniejsza odpowiedź.
I to działa tak, tak i tak.
I to jest klejarka.
Tak.
Klejarka. Że teraz haftujemy.
Tak, no zszywałeś na różne sposoby, a teraz będzie haft.
Zszywałem, tak. Na różne sposoby. Wieloma maszynami. Teraz jest haft.
Overlockiem, renderką i stepnówką zszywałeś.
Overlock, renderka, stebnówka i teraz robisz haft.
Jakie te maszyny są piękne.
Ta też pod kolor?
Ja nie muszę naprawdę nic tu dziergać, bo to widać, że tu powstaje... To jest logo znajome wszystkim. To jest masa roboty. One muszą być droższe cela. O, ja cię.
Żeby haft wyszedł bardziej dokładny i żeby materiał był odpowiednio naciągnięty na tamborku.
Super. Czyli mamy poprasowane i de facto to są...
A metki na którym etapie? Po?
U Julii.
U Julii, okej.
Czyli co, dalej idziemy?
U Julii.
Bo już mamy wyprasowane i teraz metki już będą?
Mamy wyprasowane i teraz...
Tak. Znaczy, w zależności, że albo u Julii, albo u pani Darii przyczepiamy metki.
I teraz co?
Okej.
I Jula pięknie składa.
Czyli tu metki są już pakowanko.
Tak.
Zawsze jestem ciekawy, jak tu tyle pracy to wszystko kosztuje i się robi i tyle jest osób, które za to odpowiadają.
To zamówienie?
To leci do Warszawy.
Prosimy o autograf.
Pani Beata. Mam nadzieję, że pani zobaczy, bo Monika wysłała liścik w pudełku i on dotrze i co?
Tak.
I będzie miło może, nie?
Mam nadzieję.
Proszę nie wyrzucać.
Proszę nie zwracać tych spodni.
Nie wolno, bo to customowe. A dobrze brzmi.
Palcami do przodu.
Czym się różni ta maszyna od tamtej? Wiem, że to jest takie... A to się zdarza początkującym, że faktycznie się... Bo mi się... Jezu, jakie to było skomplikowane.
A tutaj spokojnie.
<laughs> Znowu szyjesz?
Tak! Genialne!
Pięknie dynamikę.
Coś poszło nie tak.
W tym miejscu mocowanie, ewentualnie tutaj paluszek i pan zablokuje wtedy.
Okej. Pani Maria powiedziała, że ona mnie nauczy szyć, więc to jest wyzwanie, które jestem w stanie przedsięwziąć, żeby się nauczyć na tych maszynach szyć No bo kocham, kocham te urządzenia i chciałbym coś sobie uszyć, więc przyjadę tam. Dajcie znać, czy chcielibyście taki odcinek, jak się uczę szyć na takiej maszynie. Moim zdaniem to jest super. Dajcie znać, czy was to w ogóle interesuje i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Będzie mi bardzo miło. I dawajcie znać, co w ogóle sądzicie o tym, jak to tam wygląda i czy wam się podoba taki odcinek w komentarzu. Ja zawsze wam odpiszę. To jest miłe, więc warto komentować. Wszystkim tym, którzy kupują i kupią sobie, bardzo wam za to dziękuję. I panie na pewno też super się cieszą, bo były super podekscytowane, bo to jest tak naprawdę pierwsza linia, którą zrobiliśmy z MeComplete, która nie jest tylko dla kobiet, tylko też dla facetów, dla mężczyzn, którzy może dostaną to na święta od was, może, a może same sobie kupicie. To już zostawiam wam do dyspozycji. Idziemy do dziadka Moniki dać mu twój dres i babci.
Twój dres.
Dać im nasz dres. Także to jest... Możecie to wykorzystać u siebie w rodzinie. Podoba się im twój produkt, znaczy warto go puścić w świat. Dobry. Dzień dobry.
Hej. Dres naszego projektu.
To już trzeba przymierzyć.
Koniecznie.
Dziękuję. Okej, dzięki. Dzięki wam. Kto to projektował? On.
Michał.
No, to widać, że męska głowa.
Fajnie wyglądamy.
Okej.
To jest wielki sukces.
To jest gigantyczny sukces.
Gigantyczny sukces.
Ja myślę, że to w ogóle...
Wpisujemy do CV.
Ja to do CV od razu wpiszę. Super. Ucieszył się dziadek. Podobał mu się dres. Machają ci. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i dajcie znać, czy wam się podobało. I piszcie komentarze, ja wam odpiszę. I co? I do zobaczenia w następnym. Pa!